Pierwszy zarys kształtu głównego wydania wiadomości powstaje na porannym zebraniu zespołu. W atmosferze ogólnej mobilizacji i przy skupionej uwadze reporterów dyrekcja rozdziela zadania, a tematy wpisuje na tablicę. Niekiedy pod nieuwagę władzy, także i autorowi wiadomości, czyli wydawcy, uda się coś dopisać. Po zebraniu reporterzy jadą w teren, by relacjonować dla Państwa najbardziej pasjonujące fakty i wydarzenia. Ci, którzy zdjęcia zrobili wcześniej, wpisują to, co wiedzą, do komputera. A nierzadko są to rzeczy naprawdę wystrzałowe. Gdy ma się zrobione zdjęcia, a tekst jest napisany, zaakceptowany i nagrany, na montażu dokonuje się połączenia słów i obrazków. Co ciekawe, mężczyźni montują dłużej niż kobiety, gdyż mają kłopoty z koncentracją. Od wczesnych godzin popołudniowych życie w wiadomościach ogniskuje się w pomieszczeniu zwanym wydaniem. Tam zbiegają się wszystkie nici, tam wre prawdziwa praca. Co ciekawe, najczęściej jest to ręczna robota. Ręce służą nie tylko do obsługi komputerów, ale także do głaskania się, podpierania, modlenia, pokazywania, a przede wszystkim do rozmów i do komunikowania się. Czasami do poprawiania fryzur. Nastrój w wydaniu jest zawsze pogodny, radosny, bojowy i twórczy. Jak zawsze przy kolektywnej pracy.
Pomagasz
Im bliżej dziewiętnastej trzydzieści, właściwie nie wiadomo dlaczego, wszyscy zaczynają mówić bardzo głośno i niezrozumiale.
Sport, leci sport, coś tam, coś tam, nie mam sportu, forszpan, abszpan.
Dobra, dwa A, dwa B dostaliście?
Tak, dostaliśmy.
I teraz tak.
Dobra, schodźcie, zaraz będą dalsze spady, ale już w studiu.
Czy Małgośka jest gotowa? Daję trójki.
Słucham, cała setka jest, to cię nie interesuje.
Jest setka, bo tu mam B K napisane.
Dobrze, by taka sto procent.
Jeszcze nie jesteśmy gotowi. Ja jestem gotów. Gotowi jest...
Już jestem gotowa, już.
Gotowi jesteśmy. Start!
To start proszę.
Poszło.
Poszło dziś, pójdzie jutro i przez wszystkie następne wydania wiadomości. Dzięki pracy kilkudziesięciu osób, które dbają codziennie o to, by wszystko funkcjonowało jak należy, by nic się po prostu nie zawaliło. Grzegorz Miecugow, Wiadomości.